Zagłębie w czerwonych strojach, Dolcan w granatowo-białych. I oto szalenie ważna sytuacja z pięćdziesiątej minuty meczu. Jacek Perzyk doznaje kontuzji w dość no, nietypowej sytuacji. Zostawiona piłka przechwycona przez piłkarzy Zagłębia. Adamczyk podaje do Zudina i tak pada gol dla gospodarzy. Jak się później okazało, powodem torebki stawowej, stawu skokowego. No, rozgorzały dyskusje, czy była to postawa fair play, czy nie fair play w wykonaniu piłkarzy Zagłębia Sosnowiec. Co najważniejsze, e, przedstawiciele Zagłębia nie mieli o to pretensji. Przepraszam, przedstawiciele Dolcanu. Bramka padła w pięćdziesiątej minucie. Zagłębie prowadziło, ale przegrało ostatecznie ten mecz. siedemdziesiąta trzecia minuta. Zagranie w pole karne. Stankiewicz przejmuje piłkę kilkanaście metrów przed bramką. Dokładne dośrodkowanie i Grzegorz Pipko zdobywa wyrównującego gola dla Dolcanu. siedemdziesiąta trzecia minuta. Akcja dwóch piłkarzy, którzy ten mecz rozpoczynali na ławce rezerwowych. Zastąpili Perzyka i Kazimierza Budę w trakcie tego meczu. jeden do jednego, a trzy minuty później po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Stankiewicza przedłuża to zagranie Łukasz Stasiuk, a Kucharski e, umieszcza piłkę w siatce. Tak padł gol, który zadecydował o zwycięstwie Dolcanu dwa do jednego.
Bramkę zdobył zawodnik z numerem siedem, Robert Kucharski.
Przypominamy, że drugą parę w pierwszej rundzie